Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. No myślę, że duża, duża niespodzianka, bo tak trzeba mówić o wczorajszej, może nawet nie o wyniku, no bo Adam Balski nie był jakimś zdecydowanym faworytem walki z Krzysztofem Włodarczykiem, ale myślę, że postawa Diablo to na pewno jest duże zaskoczenie na plus. Ciężki początek, dobrze poruszał się na nogach przede wszystkim przez większość pojedynków Adam Balski punktował Diablo Włodarczyka, który jednak konsekwentnie widać było, że realizuje swoją taktykę w piątej rundzie. Knockdown pierwszy na korzyść Adama Balskiego i gdzieś wydawało się, że raczej tak to może wyglądać do samego końca, że gdzieś jednak o to tempo szybszy zawsze będzie w tym pojedynku Balski, ale stało się zupełnie inaczej. Diablo przejął kontrolę nad tym pojedynkiem, ta presja, którą cały czas wywierał od początku, w zasadzie przynosiła coraz to lepsze efekty, coraz bardziej podmęczał Adama Balskiego, coraz bardziej starał się ograniczać tą jego lotność na nogą, no i też coraz częściej trafiać, być coraz bardziej aktywny. Wielokrotnie w tej karierze Krzyśka Włodarczyka no, miewał on występy, w których tak naprawdę blokował się, ta aktywność spadała praktycznie do zera, no nawet zdarzało się tak przy okazji tych walk mistrzowskich, także zawsze jednak Diablo był taki nieodgadniony w ringu, jaka jego wersja się pojawi, natomiast myślę, że też dużo jednak u Krzyśka zawsze miało znaczenie to, jak wszystko układa się w życiu prywatnym, bo to tam też różne zawirowania były i to też pewnie w dużej mierze się zawsze odbijało na tym, jakiego Krzyśka w ringu widzimy. No był w ogóle wczoraj na tej gali taki fajny posmak wreszcie boksu w Polsce, sporo osób, dobra atmosfera i Krzysiek, który gdzieś cały czas twierdził, że udowodni, że jeszcze na coś go stać, no i muszę przyznać, że udowodnił, że jeszcze jest w stanie na przyzwoitym poziomie zaboksować, bo też jak sobie popatrzymy na te ostatnie pojedynki, to mimo że one były wygrane, to naprawdę było widać, że ten Diablo nam się mocno starzeje, że to już absolutnie nie jest to. To oczywiście nie jest to, ale mimo wszystko uważam, że to, co wyciągnął z siebie wczorajszego wieczoru, to jest maks. No i nadeszła. Pierwszy knockdown pojawił się chyba w rundzie numer 6, o ile szósta, siódma runda. Wtedy już widać było, że Balski niepotrzebnie zbyt często wykorzystuje liny w tym pojedynku, a tam Diablo jest bardzo niebezpieczny. Te odchylenia na linach, no to jest to, co Diablo lubi, on tam ma oczko, aby rywala trafiać, no i przekonał się o tym boleśnie Balski. Wiemy też, miał dużo szczęścia, że była końcówka rundy, bo jednak no, znamy Balskiego, wiemy, że jak już zacznie pływać po ciosach, to <laughs> może to nawet czasem trwać całą rundę i wydaje mi się, że Diablo, gdyby miał jeszcze tam ze 40-30 sekund, to raczej już by tej szansy nie wypuścił. Natomiast udało się przetrwać, wrócić nawet po części do gry, natomiast w 10. rundzie już Diablo dopadł i znokautował Adama Balskiego. Dobra decyzja sędziego, że nie chciał już dać kontynuować tego pojedynku Adamowi. No widać było, że już do tego pojedynku nie wróci i skończy się to zaraz bardzo tragicznie. Przyznam, że z dużą satysfakcją przyjąłem to, co się wczoraj stało, bo nie ukrywam, mi jako kibicowi boksu polskiego bardzo dużym niesmakiem rzuciło się na postać Krzyśka to wszystko, co wyprawiał przy okazji tego wejścia niedoszłego, jak się później okazało, do freak fightów, to co tam Krzysiek jak się zachowywał i to położyło taki troszeczkę niesmak i fajnie, że przyszła taka walka, kiedy Krzysiek jeszcze w tej naszej dyscyplinie wrócił, dał świetny pojedynek i sięgnął po to tymczasowe Mistrzostwo Świata. Oczywiście, jakie to jest Mistrzostwo Świata i gdzie, to już nie ma takiego znaczenia. Wiadomo, że to się fajnie sprzedaje nagłówki teraz dzisiaj, że Krzysiek zdobył wielkie Mistrzostwo Świata. Oczywiście w to nie będziemy się już do końca wdrażać, natomiast fajnie, fajnie, że ta taka plama nie do końca sportowa została tutaj przykryta. Krzysiek wrócił, dużo udowodnił też po pojedynku pojawiły się łzy, no nie widziałem Krzyśka jeszcze tak powiedziałbym, rozemocjonowanego po tym, co się stało. No widać, że sobie też udowodnił, że jest w stanie jeszcze fajnie boksować i jeszcze ta kariera pewnie będzie kontynuowana, pewnie jakaś jeszcze obrona czy pas z tym prawdziwym mistrzem, który tam jest, być może jeszcze się pojawi, także fajnie, bardzo fajnie, przyznam, duże zadowolenie właśnie przede wszystkim ze względu na to, o czym mówiłem przed chwilą, bo też nie ukrywam, mimo tego, że pamiętam te wszystkie walki, wielu walk naprawdę nigdy nie zapomnę, czy to z Cunninghamem, czy z Czakijewem, czy nawet ta wizyta w Australii, gdzie Krzysiek po tych wszystkich swoich problemach wydawało się, że jest skazany na pożarcie, a i na początku wydawało się, że tak będzie w tym pojedynku również, natomiast później <clears throat> Krzysiek wygrał przed czasem, więc naprawdę też mam związane z Diablo bardzo, bardzo dużo fajnych wspomnień i zapisał taką bardzo dużą, fajną kartę boksu, więc tym bardziej cieszy mnie to, że tutaj jakby przykrył te negatywne emocje, jakie wokół jego osoby były. A co dalej? Zobaczymy. No wciąż kibice Krzyśka chcą zobaczyć, wciąż Krzysiek kibiców ma w Polsce, więc myślę, że też Andrzej Wasilewski, ja w ogóle mam takie wrażenie, że te ostatnie lata to gdzieś temu Andrzejowi Wasilewskiemu już po prostu się trochę nie chce w ten boks bawić, żyje oczywiście z innych rzeczy, gdzieś miał do tego więcej pewnie serca w tych latach, kiedy było można budować ten boks wokół większej ilości zawodników. No teraz widać, że to już są tylko wyselekcjonowane takie ważne wydarzenia i pewnie też już no, nie ma siły w ten ciężki biznes tak się angażować, no ale dopóki są takie zwycięstwa jak to wczorajsze, no to myślę, że jeszcze będzie można jakąś galę zorganizować, no bo w każdym razie ciągle jest z czego klepać. Przykładowo, jeżeli udałoby się następną walkę o ten pas Krzyśkowi zrobić w Polsce, Do tego, nie wiem, jakie w tym momencie plany ma na przykład Łukasz Różański, ale dorzucić do tego właśnie kilka jeszcze ciekawych pojedynków, to myślę, że jeszcze można przynajmniej raz na pół roku jakąś fajną galę w Polsce zrobić, no bo tego naprawdę brakuje. Wczoraj dużo mówiłem o tym w moim materiale, że tego kłopotu bogactwa to my nie mieliśmy nigdy, ale mimo wszystko były w miarę regularnie te gale. Czasem można było coś pooglądać, czasem można było się pośmiać wręcz, no ale jednak no nie było aż takiego kłopotu, biedy tych gal, że czasem przez długie okresy nie było praktycznie, ma praktycznie nic do oglądania, no a to jest niestety najgorsze, to niestety zabija tą dyscyplinę, bo nawet jeżeli te gale nie są na takim poziomie, jakbyśmy chcieli, ale jednak są, no to cały czas coś tam się organicznie dzieje. Natomiast jeżeli te gale znikają, jeżeli te gale są organizowane tak rzadko, no to jest tutaj bardzo często, z czego bardzo ciężko z czegoś budować, no bo ci zawodnicy, którzy nawet są utalentowani, nawet gdzieś rokują na to, że jeszcze ich nie ma na zawodowym boksie, ale rokują, że za kilka lat może z nich być coś fajnego, no to tak naprawdę nie powinni mieć takiego problemu, że nie mają gdzie walczyć, jak przychodzą na zawodowstwa. A wiadomo, że czasem taki młody, perspektywiczny zawodnik, który zaczyna karierę, no to nie musi walczyć tak jak Diablo Włodarczyk raz na pół roku czy raz na rok, tylko to jest zawodnik, który spokojnie może boksować nawet co 2-3 miesiące. No i tutaj jeżeli nie będziemy mieli gal, no to też ten system, który i tak jest w głębokim kryzysie, nam się niestety zamyka. No cóż, świetny występ, duże gratulacje, fajnie, przyjemnie się, w ogóle fajna walka, bo też dużo zwrotów akcji, także oby tego było jak najwięcej. Trzymajcie się, heja.